Dzień dobry, witam serdecznie w Szumilesie. Moi drodzy, dzisiaj dwa błędy, moje własne błędy, które spowodowały, że rozsada zapasowa pomidora, taka, na której mi bardzo nie zależało, którą stwierdziłem, że mogę gdzieś tam rozdać, sprzedać, albo będę miał po prostu zapasowe sadzonki, rośnie mi dużo, dużo lepiej niż rozsada właściwa, którą wam zaraz pokażę. Jak widzicie, tutaj są takie zwykłe pojemniczki po, po jogurtach, po śmietanie, po jakimś tam kefirze, po takich tego typu rzeczach. To jest taka zapasowa rozsada. Pomidorki mają tutaj już około, nie wiem, dwudziestu pięciu pewnie centymetrów wysokości, a tutaj mamy rozsadę tę niby właściwą, którą miałem mieć. I czemu jest aż taka duża różnica, że tu mamy pomidorki tylko takie niskie, jak o, jakieś tam piętnaście centymetrów. Zdrowa sadzonka generalnie nie wygląda najgorzej i za jakiś czas będzie równie fajnie wyglądać co, co, co tamte, ale tutaj popełniłem dwa błędy i na, na podstawie własnych błędów to ja bardzo chętnie mówię, co można zrobić lepiej. Nie lubię innym wypominać, ale sobie to jak najbardziej właściwa metoda. Moi drodzy, te pomidory, jak i tamte, były w tym samym czasie pikowane. Można powiedzieć, że te nawet chyba były pikowane ze dwa dni później. Ja jakiegoś takiego pierwszego z brzegu tutaj wybieram. Jeszcze widzicie, tu ma te wilki całe takie nie, niepowyżynane, nie, niepoużynane, <laughs> niepowyciągane. Jakikolwiek wyciągnąłem, nie, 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 nie jest też jakiś tam wybitny, bo to nie jest uprawa towarowa, tylko w przydomowym ogródku. Ja też nie, nie stoję i nie, nie stękam nad nimi nie wiadomo ile czasu. Widzicie, stoję na tej samym, na tym samym poziomie. Zobaczcie, jak duża ta sadzoneczka jest, a jak tutaj mamy właśnie nawet taką większą, jak się wyciągnie gdzieś tu ze środka, to ona jednak nie, do, nie dostaje do tej nijak, tak? Zobaczcie. Co prawda jest taka niższa, może bardziej krępa, ale to też zależy może od odmiany. Pewnie wziąłem jakieś inne odmiany, bo raczej bym nie trafił przez przypadek w to samo. To jest jakiś Black Prince, a tu mamy Red Cherry, to to jest akurat taki koktajlowy, więc on też nie będzie taki gruby strasznie rósł. No nieważne zresztą. Jak widzicie, wszystkie są takie niższe, czy to z tamtych odmian takich też fajne liście mają te takie malinowe na przykład, czy złotożarowski ma takie liście. No nieważne. Co się tu zadziało? Dwie sprawy, a jedna główna. Do tego się za mocno przyłożyłem.
Zobaczcie, jak ta doniczka jest pękata. Może, nie wiem, czy to widać tak na ekranie, ale ona nie jest taka, nie ma prostego tego boku, tylko aż taki wypukły, ale mam pazury, jakbym na antylopy miał iść polować. Ono jest tak nabite tutaj ziemi, wiecie, wsypywałem ziemię i ubijałem, ponieważ korzystałem z ziemi takiej w tym roku kupnej, można powiedzieć, takiej mieszanki, bo robiłem na potrzeby właśnie kanału, na potrzeby widzów robiłem ziemię no, własnej roboty, ale z kupnych głównie materiałów. To ona była taka lekka, trochę na bazie torfu, ona taka, wiecie, jest bardzo przepuszczalna, ten torf niestety jest mało żyzny i tak dalej, więc po prostu chciałem ją tu trochę poubijać, żeby nie było to takie lekkie, żeby to trochę trzymało wodę. I po prostu przegiąłem. Grubo przegiąłem, nabiłem tak, że aż mi się te doniczki tam ledwo chciały utrzymać. A tu też jest ziemia ubita, ale jest w miarę tak, w miarę, no, luźnawo. I to jest główna przyczyna, dlaczego korzenie w tej ziemi się rozwijają trochę gorzej i dlaczego ta e, ziemia niestety trzyma bardzo mocno wodę. I ja też przegiąłem z podlewaniem. One przez dwa dni stały, tak można powiedzieć, zanurzone w wodzie, bo ja nie widziałem w tej skrzynce, że przegiąłem z podlewaniem i stały po prostu w wodzie. A te sadzoneczki były o, na, na takiej, na takim, na takim podstawku, podstawce. Yy, I ja tutaj wlewałem na, na tę podstawkę, czy podstawek, cholera, nie wiem w końcu, czy to chłop, czy baba. I tyle, co się napiły, to napiły przez dwie trzy godziny, resztę wylewałem. A tu podlewałem od góry. I trochę za dużo tego podlałem, co mi wleciała tam woda na dół, to ja jej nie zauważyłem niestety. I one stały w wodzie. Przez to też widać może trochę, że tu zaczyna się robić takie zielonkawe, zaczynają rosnąć porosty. A tu jeszcze nie, znaczy tu, tu, tu jakieś tam chwaścioki są, ale ta ziemia wygląda całkiem, całkiem przyzwoicie. To jest ta sama ziemia, prawie ten sam termin ym, pikowania, nawet te były pikowane ze dwa dni później, bo ja się głównie skupiłem na tej rozsadzie. I teraz przy tej się tak nie przykładałem. Ubijałem tę ziemię, ale tak ciach, ciach, ciach tam, aby szybko, aby szybko. Na pewno jest gorzej ubita niż, niż tutaj, więc tutaj przesadziłem i to już nie pierwszy raz mi się tak zdarza niestety, tak jak miałem kiedyś tendencję do ukręcania wszystkich śrub, jakie chciałem przykręcić i trochę się już nauczyłem, żeby się ogarnąć i, i tego tak nie robić po chamsku. Tak z ziemią jeszcze się, jak widać, nie nauczyłem i muszę się nauczyć tego, żeby po prostu nie ubijać tak mocno, bo kiedyś ubijałem tak trochę, trochę, później podlałem, ta ziemia gdzieś mi spadła prawie do połowy doniczki, mnie wkurzało, więc tym razem mówię tak zupełnie yy, mocno. Niestety uzupełniłem za mocno. Wszystkie te materiały, które się ze sobą tam pomieszały, po prostu mm, zbiły się bardzo, bardzo. Korzenie mają ciężko się tam między nimi rozwijać w dobry sposób i do tego były zalane po prostu wodą zbyt długo, bo tak jak mówię, tutaj te to tyle co się napiły, to się napiły, reszta była wylana, a te stały, one dopiero teraz właściwie zaczynają odbijać, zaczynają nabierać i kolorku, i kształtu, i zaczynają się rozwijać fajnie. I te sadzoneczki też oczywiście można włożyć do ziemi i one urosną i, i jak taką sadzonkę o tego typu się wsadzi do, do ziemi, to po tygodniu ona już ma te liście, następne już ma dwa razy większe czy trzy razy większe, pięknie się na boki rozchodzi. Zresztą u mnie te sadzonki nigdy nie są takie idealne, bo ja mówię, to ja, ja też mam pełno innych rzeczy, słuchajcie, do roboty. Ja nie uprawiam tylko pomidorów, ja się nie będę tu nad nimi pocił tyle. Wystarczy mi coś takiego, ja sobie to obetnę, to, to i nawet to, wsadzę tego pomidora aż dotąd do ziemi i on mi też piękny urośnie. Już nieraz sadziłem takie wygibusy, że głowa mała, ale jednak zobaczcie, że jest, jest ta różnica, tak? Jest ten pomidor właściwie dwa razy praktycznie wyższy. Liście też mają te pomidory, wszystkie tam, bo ja wziąłem pierwszy z brzegu, ale wszystkie mają po prostu, no inaczej to wygląda. Mogę poszukać tego Black Prince'a gdzieś, poczekajcie. No słuchajcie, znalazłem tego Red Cherry tutaj w tej niby tej głównej mojej uprawie. To wygląda tak bardzo podobnie jak ten Black Prince, a tu jest ten większy z zapasowy, z zapasowej uprawy, tak? To widać różnicę. I tego Black Prince'a też znalazłem, tylko nie szukałem jakiegoś największego, pierwszego, co tam się udało dorwać, ale i tak jest, jest większy o, nie wiem, pięć centymetrów i liście też ma e, większe. Ta sama ziemia, nawet nie chodzi o, do donicz, o doniczki, bo mm, doniczki mają podobną pojemność, te nie były narażone na słońce, bo stały raczej e, zazwyczaj tutaj w skrzynce, więc nie to, że te się bardziej wygrzewały, te mniej, te były bardzo na słońce w sumie narażone. Tu możecie pomyśleć, że jest duże zagęszczenie. Jest, ale one były też wyjmowane czasami, albo y, tam też w takim zagęszczeniu, że tak powiem, rosną jeszcze pod tymi, między tymi cebulami. Tu słońce miały zasłonięte, jak widzicie, cień w tej chwili już trochę jest wyżej słońce, ale od rana zasłonięte. Potem je tu zasłaniają te y, czosnki, więc w sumie w dość podobnym zagęszczeniu rosły. Jednocześnie wszystkie te, do których się bardzo mocno przykładałem, yy, rosną dwa razy gorzej niż te, które robiłem na odwalsie. Czy to znaczy, że nie warto się przykładać? No nie, warto, tylko yy, też jest takie powiedzonko, że nadgorliwość gorsza od faszyzmu i jak się człowiek stara zbyt mocno, to czasami właśnie przegnie. Dwa błędy moje: za bardzo zbita ziemia i za dużo podlewania. Mówiłem o tym podlewaniu ostatnio. Mało osób obejrzało generalnie ten odcinek, co, nad czym ubolewam trochę, no ale Robiłem odcinek o podlewaniu sadzonek. Bardzo często wysyłacie mi zdjęcia jakieś tam sadzonek, czy widzę gdzieś na grupach, ludzie się dopytują, o porady proszą, że rosną źle sadzonki. Bardzo częstym powodem jest przelewanie. Niestety korzenie gniją, nie mogą pobierać dobrze składników odżywczych. Musi być ziemia wilgotna, nie może być ziemia przesuszona, ale też nie może być wiecznie zalana. Głównym takim objawem, takim znaczy wskazówką, że jest przelewana ziemia, jest po prostu rośnięcie na, na tej ziemi takich, taka zielona się robi, takie porosty po prostu zaczynają rosnąć. Ale też niestety rośliny cierpią, bo są zalane. To nie są rośliny bagienne, one potrzebują wody jak najbardziej, ale nie y, życia w tej wodzie, żeby te nogi moczyć już tak całkowicie. Wilgotno tak, ale nie, mm, nie przelane. No i druga sprawa, do tego przelania właśnie takiego złego rozwoju korzeni też się niestety przyczynia to, że można zbyt mocno ubić tę ziemię. I ja to zrobiłem właśnie. Nie lubię, wiecie, strasznie nie lubię tego, co się teraz na YouTubie dzieje. Już nawet w towarzystwie ogrodników dzieją się takie rzeczy, że ktoś sobie tam puszcza film kogoś innego i komentuje, wyśmiewa, wiecie, błędy wskazuje, że o, jaki to on mądry, a inni to wszyscy głupi. Nie znoszę takiego czegoś, myślałem, że takiego, takiej patologii nie będzie w ogrodnictwie, ale na podstawie własnych błędów, które ja poczynię, to lubię wskazać, że coś jest nie tak, bo cieszę się też po prostu, że nawet to się wydarzyło, dlatego że zauważam sam swoje błędy. Mogę uprawiać pomidory od iluś tam lat, a i tak będzie taki dzień, że po prostu stwierdzę, a tu zrobię dobrze, to, to będzie wtedy, wtedy będzie fajnie. No i przegiąłem, no i po prostu przegiąłem. Lepsza taka sadzoneczka teraz, o, taka jak ta nawet, ona nie jest jakaś tam wybiegnięta bardzo, trzeba tu poobrywać, już też pytacie często o te wilki, no pewnie, że to trzeba poobrywać już, po co to ma rosnąć, nawet te liście już można poobrywać, ale taka sadzoneczka będzie nawet troszeczkę lepsza niż, niż taka e, mała, niska, która też przetrwa i też będzie wydawać owoce, a potem jak wsadzimy do ziemi, to e, będą rosły jedna i druga. Ale jednak jak na etapie rozsady ym, po prostu zrobimy lepszą sadzonkę, no to ona szybciej urośnie, będzie większa, będzie później silniejsza i w sezonie wyda nam więcej owoców, niż jak będzie troszeczkę e, gorsza. Na podstawie własnych błędów chętnie pokazuję, co można zrobić źle przez nadgorliwość. To jest, może, może tu o to chodzi. To na, nawet może nie chodzi o ubijanie ziemi i o zbyt duże podlewanie, tylko o nadgorliwość właśnie. Co możemy nadgorliwie zrobić z tymi pomidorami? No właśnie zbyt mocno ponawozić, poubijać tę ziemię, podlewać zbyt dużo, może za mocno je hartować.
Wszystko tak z umiarem, na spokojnie. Czasem warto zrobić sobie nawet jeden dzień olewania totalnego wszystkiego, żeby nie reagować, że na przykład codziennie tam przychodzę i trochę podlewam, odpuścić jeden dzień. Może będzie taki upał, a sadzonki tak małe w tak małych doniczkach, że nam padną, no to też nie ma co przesadzać w drugą stronę, ale jednak czasami trzeba po prostu no troszeczkę się powstrzymać od niektórych czynności i, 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 i zastanowić może jeden dzień, tak? No te są fajne te sadzoneczki, bo mają tak gęsto, wiecie, nie ma tak jak przy tych na przykład, że tu mamy, nie wiem, powiedzmy sześć centymetrów między liśćmi, tutaj mamy trzy centymetry, więc takie gęste rosną, fajne. Ale też no jakby trochę zahamowały swój wzrost właśnie przez to, że to jest tak ubite, że hej, a jak już ktoś coś takiego zrobił, to co teraz można zrobić? Po pierwsze tego liścia oberwać, bo tu zacznie gnić, ale można też zrobić tak, że po prostu się to pościska, tak żeby rozbić te korzenie, tu nawet nadmiar ziemi wysypać, pościskać jeszcze bardziej i po prostu odpuścić na chwilę podlewanie. I dopiero za dzień czy dwa o ten nadmiar ziemi wywalić, za dzień czy dwa dopiero podlewać, jak już się przesuszy, no to wtedy można ten błąd jeszcze naprawić i one będą nadganiać. No ale tak jak mówię, takie błędy zrobiłem, już powiedziałem, nie będę się rozwijał więcej. Jakbyście mieli też takie problemy, że listki jakieś tam za małe, to tamto średnio rośnie, pomyślcie, czy nie zrobiliście czasem właśnie takiej samej maniany nie odstawiliście, jak i ja w tym roku z tą główną rozsadą. Aż się nawet cieszę, że tę zapasową tak troszkę bardziej na odwal się zrobiłem, bo się okazało, że to jest <laughs> wskazówka no, na przyszłe lata. Po pierwsze się człowiek uczy, że coś zrobił też źle, bo jakbym zrobił tylko tę główną tam um, uprawę swoją, tę główną rozsadę, no to bym nawet nie zauważył, że może bym szukał innej przyczyny. A tak to wiem, że sam popełniłem błąd. No i w dodatku teraz mogę jeszcze po, po, wiecie, pofilozofować, jak ten błąd jeszcze dziś, dziś naprawić, tak? A nie czekać do przyszłego sezonu. Dziękuję za uwagę i oby wam rosły te sadzoneczki jak najlepsze. Ja to za chwilę właściwie będę już wsadzał do, do ziemi, tutaj do cieplarni, no bo co, no i tak już z nimi do domu nie chodzę, no to po co mają rosnąć w tych, w tych doniczkach, jak można już je do ziemi wsadzić. Walczyłem trochę z turkuciem, bez skutku i bałem się, że właśnie mi wytnie je, więc jeszcze ich nie wsadzałem, ale chyba już niedługo będę, będę wsadzał. Mam nadzieję, że mam na tyle dużo tej rozsady zapasowej, że, że, że jakoś tam się to uda. Znaczy właściwie to będę rozsadę zapasową sadził chyba. A ta, co miała być główną, to stanie się właśnie zapasową. Dziękuję bardzo za uwagę. Widzimy się w komentarzach w kolejnych filmach. Do zobaczyska, papa.